Cześć, tutaj Wektor i to jest zapowiedź serii Minecrafta Budujemy co chcemy. W tej serii chodzi o to, że podsyłacie nam w komentarzach albo na e-maila, gdzieś tu się powinien wyświetlić, może tu się wyświetli albo gdzieś, co mamy zbudować, albo będziemy sami po prostu budować, co będziemy tam chcieli. No i to będzie tyle w tej serii. Będziemy grać na serwerze Paweł z moim bratem, też youtuberem. Może kolegę jeszcze zaprosimy. No i to będzie tyle, no, w tej serii. Niedługo powinny też wyjść filmiki dotyczące tej magiki i jeszcze dotyczące Team Fortress, ale to niedługo, bo właśnie teraz nagrywam tą serię. No i więc to tyle, taka będzie fajna seria, myślę, że fajna. Jak się Wam spodoba, to zasubskrybujcie mnie, dajcie łapki. No i cześć.